Namiętny pocałunek Melania JaKo.
Muzyka Johannes Brahms.
Wezbrane fale namiętności zanurzają mnie w oceanie miłości. Tak przyjemnie, tylko ty i ja, i miłość, która nas otacza. Nurkuję znowu wśród uczuć wylewu. Wymieniamy się powietrzem, zostawiając świata resztę. Tętno zwalnia, spowalnia, ciśnienie rośnie. Zanurzeni po uszy w miłości, rozkosznie lewituję, twoje ramiona czuję, takie delikatne. Zerkam ukradkiem i znów pasuję, znów nurkuję w miłości głębinie, gdzie czas nie płynie.